Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku zrobimy sobie unboxing dwóch różnych multipacków z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia. Po lewej stronie mamy ten pierwszy multipack, który całkiem na początku wyszedł. Natomiast po prawej ten, który niedawno pokazywałem Wam odcinek z Wrocławia, jak byłem na Bielanach. Tam znalazłem właśnie trzy rodzaje tych nowych multipacków z trzema limitkami. Tak więc, moi drodzy, ocencie waszym zdaniem, który multipack jest lepszy. Czy ten pierwszy, czy ten, który niedawno wyszedł. Ten pierwszy dwadzieścia dziewięć złotych, ten drugi dwadzieścia trzy prawie. Tu mamy dwie limitki, tutaj mamy jedną. Jeżeli chodzi o saszetki, to tu pięć, a tutaj sześć, czyli cena jest adekwatna. Brak tutaj jednej saszetki, tak by było mniej więcej podobnie. Tak więc otworzymy sobie teraz oba. Tutaj są dwie limitki Galatasaray. Mamy Nagatomo i Marcao. I te sześć saszetek. A tutaj nie będę na siłę otwierał, tylko położymy sobie później na spokojnie. Mamy jedną limitkę, jest to Andersen i pięć saszetek. Otworzymy i zobaczymy, gdzie wpadły lepsze karty. Ok, mamy to na zmianę. Otwieramy i patrzymy tylko na specjalne. Multiple z Borussii, Piszczek i Guerreiro i logo Juventusu. To jest w pierwszej saszetce z tego pierwszego multipaka, a teraz otwieramy nowego saszetkę z nowego multipaka Sergio Ramos. Jedna karta tylko specjalna. Tutaj też jedna. Pintor. Reszta bazóweczki, czy na pewno? Tak. Tym razem dwie. Mamy Kepę i Alaba.
Jeżeli chodzi o mnie, to powiem Wam, że chyba te pierwsze multipaki jednak bardziej mnie przekonują. Azart. Z tego względu, że są dwie limitki i tam właśnie był ten zespół Galatasaray, gdzie karty nie są wcale takie tanie, jak zobaczycie po eBayu czy gdzieś na Allegro. Victor Luis. Cały komplet dziesięciu limitek Galatasaray, około dwieście czterdzieści do dwieście pięćdziesiąt złotych. Jest kilka takich rzadszych. No i popatrzcie, Nelson Semedo, brakuje mi ta karta do albumu powtórkowego. I Elmas Napoli. Z tego co patrzę, to najrzadszą kartą z tych goldów jest Cristiano Ronaldo. Na początku dość często wpadał. Miałem dwie sztuki, a później jak tak patrzyłem, to nawet na Allegro widzę, że chodzi po dziesięć, dwanaście, piętnaście złotych ta karta. Teraz mamy Rubena Nevesa, Goldzik i Brandt. Dwie specjalne. Mamy Coutinho, Goldzik i Kabak. Też jedna z rzadszych kart tych fans, tych Impact Signing. Gaetano Napoli. I tutaj to jest wszystko. Wiadomo, jedna saszetka mniej. Zobaczymy jeszcze, co tutaj wpadnie. I czekam na Wasze opinie odnośnie tych dwóch multipacków. Ziyech, Key Player i Thiago Silva Fans Favorite. Tak więc ja się, moi kochani, z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!